Hej, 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 hej. Hej ludzie, to jacurex. No, stała się rzecz straszna. Godzinę, prawie 2 godziny mi obcięła, bo OBS zgłupiał, nie nagrywał, nagrywał pulpit i tylko pulpit. Ja sprawdzę, czy on nagrywa. No powinien nagrywać, no ale niestety nie nagrywa. Zacząłem jeszcze raz grę, bo przechodziłem ostatni, jak to się nazywało? Przechwycenie asasynów? Asasyna przechwycenia. Więc zacząłem jeszcze raz i zacząłem wyzwania łowieckie. Kurczę. W tym wyzwaniu łowieckim wszystkie są 15 wyzwań łowieckich jest w Dolinie Rzeki. Nie wiem, jak ja to zrobię z zwykłą z strzelbą, z pociskami, trzema pociskami, nie wiem. Wybaczcie, ale nie wiem. Akceptuj. Wilcze skóry, no dobra. Wilka chyba umiem zabić, co? F. Dobra. Dobra, dawaj. Dobra. To jest proste, z niedźwiedziami to też jest proste. Tylko z zającami. Nie zrobię chyba z zającami. Wybaczcie, no. Musiałbym mieć 5 pocisków. No i źle zrobiłem i mi udało się. Ta gra mnie lubi dzisiaj. Ta gra mnie naprawdę lubi. No dawaj, 5, 2 minuty, kurde. Jeszcze dwa wilki. Tu są. Można przewijać, żeby zaoszczędzić na czasie, można przewijać. Jednego zabiję. Czy chcecie... No gdzieś mi tu warczy, tylko gdzie, kurde? Jak urwać?
Mieć obok rękę tego i dobra, robimy to. Na początku gry jestem w... Synchronizowanie 100%, dobra. Kontynuuj. Jestem, zaraz wam pokażę. Dziennik postępu. Jestem w pierwszej sekwencji. W drugim... trzeciej wspomnieniu. W trzecim wspomnieniu. Nie wiem, czy wcześniej można. Ale lepiej mieć teraz. Bo mamy... No to teraz płyniemy dalej. A, nie możemy. Kurde. Nie mamy... Jakąś szantę trzeba gonić. Może z... Tak to powinien... Każdy to tak robi, a ja robię inaczej. Po swojemu. Trudniej. Może trudniej, może nie. Już coś tam mi warczało. Ale mam 3 pociski tylko. Indyk. Widzicie to? Indyk. I nie boi się nawet. <laughs> Indor. Indora wsadziła go do wora. Miała baba Indora, wsadziła go do wora. Dobra. Gdzie mamy jeszcze te znaczki? Puh. Tutaj. Ale musimy tam dopłynąć. Co tam jest zaraz? Lisy i jelenie. Lisów nie chcę. Jelenie i bobry. Bobry są słabe, proste. Zające i to jest fajne, bo trzeba jednego oskurować. Jeden atakuje, jelenie. Kurde, jelenie właśnie. Jelenie, trzeba ich zabić. No nie wiem. Wilki, to jest z wilkami. To jest z wilkami. To jest z bobrami i zającami.
Było gdzieś z niedźwiedziami. Gdzie to było? Nie, tu chyba. Tu chyba. Z niedźwiedziami. Dwa niedźwiedzie trzeba zarąbać. Ale to już w następnym filmie. Pa, pa. Wyjdź.